La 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 la, kopiemy sobie tutaj dziurę, już jedną mamy gotową, ale potrzebujemy dwóch, ale ja ładnie śpiewam. Czy wy, widzowie, byście chcieli usłyszeć ode mnie jakąś piosenkę? Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, a na trzysta tysięcy subików coś pomyślimy, także subskrypcji też nie zapomnijcie kliknąć. Ci, co nie mają kliknięte, to niech to szybko naprawią i to nacisną jak najszybciej. A my dzisiaj ze Smileslow będziemy testować tutaj różne, słuchajcie, wiaderka z substancjami różnymi. Spójrzcie, mamy tutaj skrzynkę i w skrzyneczce przygotowane różne substancje. Wszystkie one będą dzisiaj testowane, ale, ale oprócz tego, że one są tutaj różnych kolorów, to my na dodatek będziemy to mieszali i próbowali, co to będzie za substancje, co, co za substancje, co z nami zrobią, nie? Więc będzie ciekawie, słuchajcie widzowie, bierzemy pierwsze wiaderko, idziemy po wiaderko, no i zacznijmy, zacznijmy mieszać, nie ma na co czekać, my w ogóle odjechaliśmy daleko od wioski, wiecie, jak zmieszamy niektóre tutaj przybory, to może być jakiś wybuch albo coś, a nie chciałbym uszkodzić nowej wioski, bo wiecie, ciężko się napracowałem, żeby ją wybudować, a teraz ją zniszczyć, to idzie szybko, nie? Także nie możemy na to pozwolić, odjechaliśmy dosyć daleko od wioski, tutaj mamy nasze autko, w ogóle busik stoi, ale nieważne. Bierzemy sobie pierwsze substancje, może pierwsze weźmiemy takie, nie wiem, zielone, zielone może być, może być pomarańczowe, może być jakieś fioletowe, może być jakieś takie. Dobra, na razie zmieszamy te dwie substancje. Ja będę pierwszy skakiwał, no i wtedy będzie wskakiwał SmileSlow. Zobaczymy, co te substancje z nami będą robić i czy w ogóle nam coś zrobią. Także tutaj jedną substancję rozlewamy, tutaj drugą, no i zobaczmy, co się dzieje. Ej, jakby zmieszało się, zmieszało się, tylko zrobiło się na kolor fioletowy, dobra? A ciekawe, jak to u mnie zadziała. Tutaj jeden pomarańczowy i tutaj drugi zielony, okej. O, te, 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 teraz pomarańczowy jest lepszy. No dobra, e, są dwie substancje wlane, zmieszane. No to SmileSlow, do którego wskakujesz? Ty chyba lubisz pomarańczowy, co? Ja wskoczę wtedy do fioletowego, no i zobaczymy, co się stanie. Ja wskakuję pierwszy, ale wy, widzowie, nie zapomnijcie wcisnąć subika. Tak dla przypomnienia wam przypominam, ja skaczę, a wy wciskajcie. Kto nie ma wciśnięte, niech wciśnie, a ja wskakuję na trzy, na dwa, na jeden, no i hapsiu! Lecę do substancji. SmileSlow wskoczył do pomarańczowej, a ja skoczyłem do niebieskiej. Zaczyna mnie coś bić, dostałem zatrucie. Wow, wow, dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Ej, ta substancja mnie bije, a SmileSlow? Smileslowowi się nic nie stało, totalnie, go nawet nic nie bije. Ale dlaczego tak? Ej, dobra, wiesz co? Weź pozbieraj tutaj te substancje, ja wezmę jakieś inne. To nie fair, to nie fair, że te substancje mnie biją, a ciebie nie. Weźmiemy teraz coś lepszego. Mamy fake wadę, wodę, fake lawę, ale to sobie zostawimy na sam koniec, bo to jest słabe jakieś, więc weźmy, zróbmy coś lepszego. Weźmy coś takiego zielonego, to tutaj zmieszajmy z kolorkiem na przykład tym, jakaś biomasa, a później na sam koniec, o wiecie co? Na sam koniec zostawię te dwa kolorowe. Te dwa kolorowe zostawimy na sam koniec, bo myślę, że one zrobią największy efekt, a teraz mogę zmieszać takie substancje. Dobra, no to SmileSlow, dawaj, teraz idziemy tutaj i zmieszajmy teraz żółty. O, jeszcze wpadłem. Ej, dlaczego to zniknęło? E, dobra, nieważne, może ziemia wypiła.
Rozlejmy teraz to zielone. Tutaj rozlejmy tu, e, a nie, jednak pozbierałem do wiaderka z powrotem. Dobra, rozleję to żółte jeszcze. O, teraz się zmieszało, zmieszało się. Zielony kolorek pozostał. Teraz mieszamy to wiaderko, ale tego wiaderka nie mogę rozlać coś. Ej, to nie działa. SmileSlow, możesz tutaj coś rozlać? Trzymaj. Coś takiego koloru, a ja rozleję tu, o fu, tu jakiś brązowy kolor. Ej, do tego to ja na pewno nie wskakuję. Zobaczcie, SmileSlow jeszcze miesza coś tutaj, rozlewa. Dobra, no to ty tam rozlewaj, a ja wskakuję do tego zielonego. Dawaj, wskakujemy na trzy, dwa, jeden razem, dobra? Zobaczymy, co te substancje nam zrobią. Także wskakujemy. trzy, dwa, jeden, hop, siup, lecimy! Jesteśmy, jesteśmy. Tak, ta substancja mnie nie bije. Nic nie dostałem, ale powiem wam, to albo tak śmierdzi ta substancja, albo to od tej substancji. Ej, SmileSlow, weź wyjdź, weź wyjdź, poczekaj, powącham cię. O, fuj, o fuj, to od ciebie tak cuchnie. Ja myślałem, że to ta moja substancja, ale jednak nie, to jednak twoja substancja. Dobra, wiecie co, te substancje nam nic nie zrobiły, ale mam pomysł, mam pomysł, weźmiemy teraz najlepsze, najlepsze tutaj wiaderka, zobaczymy, co się z nimi stanie. Także zabieramy tą, zmieszamy z kolorową, albo nie, jedną kolorową zmieszamy z zielonym na przykład, z toxic, i tą zmieszamy z żółtym, nie, z pomarańczowym damy. A co tam damy? Albo z zielonym, o, zielony bardzo ładnie wygląda, także zmieszajmy te dwie substancje. Weź te usuń, weź te zbierz do wiaderka, trzymaj tutaj puste wiaderko albo coś. O dobra, SmileSlow to ogarnie. No, dawaj, dawaj, pozbieraj to, pozbieraj. No i teraz rozlewamy lepsze substancje, taką zieloną. Wow, tu już widać, że jest taki kolor jakby tęczowy. Jeszcze tego rozlejemy, dobra, to w tym miejscu niech te substancje się zmieszają. Widzicie, to jest jakoś u góry, dziwnie pływa, dobra. To są chyba najlepsze substancje. Teraz tu rozlewamy jakiś zielony i tutaj dajemy jakiś taki tęczowy. Zobaczymy, co to zrobi. Tęcza wleciała, zmieszała się z tym zielonym. No to co? Ja wskakuję do tego, a ty wskakujesz do tego. Uważaj, uważaj, za tobą coś jest, to jakiś wilk! A nie, to jakiś dzik. Wow, on był całkiem za tobą, koło twojej nogi. Nie czułeś go? Nie, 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 nie dotykał cię? Dobra, nieważne, słuchaj, ten dzik ci nic nie zrobił, więc wskakujemy na trzy, na dwa, na jeden i hop siup, lecimy! Tak jest! Elegancko tu jest, super! Wow! Ej, ale tu fajnie pachnie, co jest grane? What a jojta! Fajnie się tu pływa. Ej, moja substancja jest git. SmileSlow, SmileSlow, ej, halo, co się z tobą stało? Ej, dlaczego ty masz nóż i dostajesz czerwone oczy? Ej, nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie, to coś go nawala. Ej, SmileSlow, z tobą wszystko okej? Halo, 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 halo! Proszę mnie zostawić, o nie, on mnie chce, on mnie chce rozwalić tym nożem! Nie, nie, SmileSlow, SmileSlow, jestem twoim bratem, zostaw mnie, zostaw mnie, ja ci nic nie zrobiłem! Ej, halo, co się z nim stało? On się zmienił! Co jest grane? Ale dlaczego ja nie jestem do jedzenia? Ej, zostaw ten nóż, odłóż go, odłóż go, ja nie jestem do zjedzenia! Halo, braciszku, braciszku, Ej, goni mnie, goni mnie, dostał czerwonych oczu. SmileSlow, to jesteś ty czy nie? On się do mnie nie odzywa jakoś. Ej, e, napisz mi tabliczkę, halo, słyszysz mnie? Jesteś tu? On mnie chyba nie słyszy. Dobra, wsiadamy w auto i uciekamy. Czym prędzej, czym prędzej. Gdzie mamy tutaj okierować? Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. On do mnie nie wsiadł, na całe szczęście. Dobra, uciekamy do wioski. Zobaczmy, czy on za mną goni. Hop, siup i nic nie widzę. W drzewo wjechałem. Goni mnie, biegnie za mną. Wow, a ja wjeżdżam pod jakieś mury, nie mury. Dobra, zamknij ten ekwipunek i uciekaj, Sebek, do wioski, do wioski jak najszybciej. Tylko co tu się dzieje? Gdzie ja tu jeżdżę? Ej, waliłem się normalnie w jakieś, w jakieś bagno tutaj. Dobra, wjadę tutaj pod górkę. Jedziemy do wioski. Jedziemy jak najprędzej do wioski. Moja wioska jest gdzieś w tym kierunku, więc ją znajdźmy jak najszybciej. Halo wiosko! Halo wiosko, słyszysz mnie? Jestem, jestem tutaj gdzieś, ale nie, to nie ta strona. Ej, halo, nie, zabłądziłem! Wiosko, gdzie jesteś? Poczekajcie, muszę znaleźć wioskę. Tutaj jest moja stara zjeżdżalnia, więc gdzieś ta wioska musi być tutaj w okolicy, tylko żeby ją znaleźć. Jadę teraz w stronę Smileslowa, oby on mnie tutaj nie odnalazł nigdzie. Weźmy tak szybko, przejedźmy. Ten samochód nie jest aż tak szybki, żeby mu uciec, chociaż nie, uciec mu ucieknę. Na pewno jest szybszy niż on biegający. I tutaj coś widzę. Ej, to jest moja chata, dobra, dobra, dobra. Już wiem, gdzie ja jestem, już wiem, gdzie jestem. Szybko, szybko do wioski. Musimy jechać uratować mojego brata. Słuchajcie, go zamieniła ta substancja. Ona nie była dobrym pomysłem. W ogóle jakąś głowę dostałem. Co to jest za głowa? Kojota jakaś głowa, ej, jakieś jajka, tego ja nie potrzebuję. Wyrzucić to, wyrzucić to, wyrzucić to. Nie chcę tego. Dobra, wysiadamy i biegniemy do wiedźmy. Może ona będzie miała jakiś eliksir, słuchajcie, który pozwoli mi odmienić mojego brata. Co ja narobiłem? Po co ja te substancje mieszałem? Nie myślałem, że wyjdzie taki efekt z tego. Dobra, e, wiedźma, wiedźma, wiedźma tutaj mieszka. Halo, pani wiedźmo, pani wiedźmo! Halo, potrzebuję pani! Pukamy. Pani wiedźmo, pani wiedźmo, proszę otworzyć, albo ja sam wchodzę. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Pani potrzebuje ratunku. Zamknąć drzwi, zamknąć drzwi. Zna pani mojego brata Smileslowa, czy nie? Poczekajcie, kiwa, że tak. Słuchaj pani, dostał czerwonych oczu. Zmieszałem jakieś dwie substancje kolorowe, już nie wiem jakie to było, ale tu są wiaderka po tych substancjach. Pani może zobaczyć, tam jakaś kropelka będzie. Coś trzeba zmniejszyć. Ej, w ogóle jak wszedłem tutaj do wiedźmy, to dostałem jakiś magnet, ale nie wiem co to jest. Pani widziała te wiaderka? One są jakieś dziwne, bo zrobiły z mojego brata czerwone oczy oraz dały mu jakiś nóż normalnie i on mnie chciał zjeść. Nie wiem, o co mu chodziło. Pomoże pani? Jest pani mi w stanie pomóc? Jakiś eliksir czy coś poproszę. Kiwała, że tak, ej, pół sukcesu, pół sukcesu. Pani wiedźmo, szybko, szybko potrzebuję tego eliksiru. Jak najszybciej się tylko da, bo, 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 bo naprawdę nie wiem, co się dzieje z moim bratem. Jeszcze przyjdzie do mnie i mnie rozwali tym mieczykiem, e, znaczy nożem. Potrzebujesz eliksiru odmiany. No dobrze, pani wiedźmo, ale skąd ja taki eliksir wezmę? Pokażę ci drogę. Dobra, dobra, to dawaj, szybko, szybko, super, jaką drogę? Ja chcę, ja chcę od pani eliksir. Ona mnie tutaj taszczy na jakieś trzecie piętro, dobra. I mamy, o nie, no jakiś teleport, znowu muszę przechodzić przez jakieś teleporty. No ale pani wiedźmo, nie ma innego wyjścia, jakie, jakiegoś eliksiru, ja już nie chcę wchodzić do żadnych teleportów.
To zazwyczaj źle się kończy dla mnie. Czekajcie, rozejrzę się, czy widać gdzieś mojego brata. Przepraszam, że rozbijam szkło, ale muszę zobaczyć, czy mój brat gdzieś tutaj jest. Nie, tutaj go nie widzę. Dobra, no to pół sukcesu, słuchajcie. E, tutaj jeszcze mi napisała, wejdź w ten teleport, na końcu będzie mikstura. No, no dobrze, pani wiedźmo, ale nic mi się nie stanie na pewno, na pewno jest pani tego pewna? E, kiwa, że tak. No, no dobra, no to, no to życzę mi pani powodzenia, ja wchodzę do teleportu i się teleportuję znowu, nie! Wow, gdzie mnie to przeteleportowało? Co się ze mną stało? Jest teleport, te teleporty zazwyczaj źle się kończą i widzę już jakieś parkury. Co jest grane? Coś mnie będzie nawalało? Ej, tu widzę normalnie jakieś linki są potajemne. Dobra, pewnie będzie mnie coś biło. Tak, nie myliłem się. Nawalają mnie strzały jakieś, ale ja chcę przeżyć, ja chcę dojść do końca, uratować mojego braciszka. Zostawcie mnie strzały. Przecież ja wam nic nie zrobiłem. Tu jeszcze jakaś lawa jest do przeskoczenia. Dlaczego mnie to zawsze takie coś łapie? Ja muszę tu jakoś przeskoczyć delikatnie, powoli, tak żeby do tej lawy nie wpaść. Dobra, mam nadzieję, że mi to wyjdzie, chociaż daleko są te bloki, ale daję radę. Daję radę na razie, chociaż ostatnio poduczyłem się skakać na tych parkurach, no ale nie wiem, nie wiem, obym dał radę, bo słuchajcie, jak wpadnę do lawy, to znowuż nie wiem, gdzie się odrodzę, co nie? Zaś mnie weźmie do jakiegoś dziwnego mie- miejsca, będę zamknięty za kratami, a tego raczej byśmy nie chcieli, co nie? Ja po prostu chcę eliksir odmiany, wziąć SmileSlowa normalnie i go odmienić, odmienić go na zwykłego, normalnego, mojego braciszka, żeby znowu był taki sam. Lecimy do samego końca, do samego końca. Poczekajcie, pani wiedźma mówiła mi, że na końcu jest jakiś eliksir i... I rzeczywiście, ej, coś mamy. Da, całkiem niedaleko był ten parkour. Mikstura odmiany, rzeczywiście jest tu mikstura odmiany. No dobrze, no to ją weźmy, czekajcie, cyk i, i mamy, mamy ją, mikstura odmiany. I co? Wchodzimy do teleportu i się teleportujemy. Ciekawe, gdzie nas to tepnie. Miejmy nadzieję, że tam do wiedźmy z powrotem pójdę, normalnie obrzucam SmileSlowa tym... Yy, e, teleportuję się! Wow, teleportowałem się! Ej, ty, dobra, nie dokończyłem wam. Słuchajcie, jak ja go obrzucam tym eliksirem, co nie? Już mam ten eliksir w ekwipunku. Jak ja go obrzucam, to normalnie wszystko powinno wrócić do normy, jak słuchałem wiedźmy i ona tak mi powiedziała. Nie wiem, ile w tym prawdy, no ale dobra, zejdźmy do pani wiedźmy. Pani wiedźmo, pani wiedźmo, słuchaj pani, mam eliksir. Co jest grane? Co tu jest? <gasps> Nie, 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 nie muszę! Co, pani wiedźmie? Nie, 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 SmileSlow, zostaw mnie, zostaw, ja uciekam, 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 żeby mi nic nie zrobił. Dlaczego, dlaczego, braciszku, to ja, to ja, to ja, to ja. Dobra, mam eliksir, więc go obrzucam i zobaczę, czy wszystko wróci do normy. Ej, braciszku, to naprawdę, to ja Sebek, zostaw mnie w spokoju, ja ci nic nie zrobiłem. Ej, yy, obrzucamy SmileSlowa, a co jeżeli ten eliksir to pogorszy i on się nie odmieni? Będziemy mieli większy problem, a tego byśmy nie chcieli. My po prostu chcemy odmienić mojego brata. Dobra, sprawdźmy, czy to działa. SmileSlow, chodź tutaj, tutaj jestem, no zjedz mnie, zjedz, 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 a masz! I co, rzuciłem go, rzuciłem. Halo, braciszku, czy z tobą wszystko w porządku? Ej, dalej ma czerwone oczy. O! Wróciły, wróciły, ej, zobaczcie. Halo?
SmileSlow, słyszysz mnie? Cześć, to ja twój brat. Ej, wyrzuć ten miecz, e, e, znaczy to ten nóż, wyrzuć go. Co jest grane? Dlaczego ty go miałeś? O, wyrzucił mi. SmileSlow, z tobą wszystko w porządku? Ju, już wiesz, co ty tu robisz? Kim ty jesteś? Napisał tabliczkę, co ja tu robię? Jak to? To ty nie wiesz, co ty robisz tutaj? Ej, wchodziliśmy do takich, e, takich dziwnych, e, jakby ci to wytłumaczyć, substancji, które sam porozlewałem. Przepraszam, nie chciałem, ale nie wiedziałem, że taki będzie tego efekt. On tutaj coś jeszcze napisał. Nie wiem, co się działo. No słuchaj, nie chciałbyś chyba wiedzieć. Przed chwilą miałeś czerwone oczy i goniłeś mnie z tym nożem. Normalnie chciałeś mnie zjeść, chyba byłeś taki bardzo głodny. Słuchaj, e, nie chcesz wiedzieć, co zrobiłeś pani wiedźmie u nas normalnie w domku, e, znaczy we wiosce. Chodź ci pokażę, chodź, zobaczysz, co jej zrobiłeś. Musimy to jakoś odwrócić. Ona ma pełno eliksirów, więc chodźmy do niej, zmieszajmy i spróbujmy, żeby ona wstała. Z powrotem, żeby była żywa, bo nie możemy tak tego zostawić. SmileSlow nabroił, no i co? My musimy jakoś to odwrócić. Jak zwykle coś narobiliśmy niedobrego, czego nie powinniśmy zrobić. Niestety pani wiedźma leży, dookoła jest rozlany ketchup, no i mamy problem. Musimy to jakoś odwrócić. Chodź na górę, widziałem tam u góry jakieś eliksiry. Trzeba ją obrzucać jakimiś eliksiry, eliksirami, żeby wstała. No i co, widzowie? Na szczęście udało się odzyskać mojego brata. Normalnie wrócił do normy, nic mu nie jest, niczego nie pamięta. Ja na szczęście udało mi się przeżyć, yy, no i go, go, go normalnie do, do żywych przywrócić. Nic mu nie jest, tylko niestety pani wiedźma tutaj leży i ją też trzeba od, ożywić normalnie, także my idziemy tutaj po eliksiry, a wy możecie iść na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama. Serdecznie was zapraszam, wszystkie linki macie w opisie. No i co, ten odcineczek będzie się już kończył. Zapraszam was jutro na jutrzejszy odcinek, bo odcinki są codziennie, jak wiecie, także wbijajcie, a, a my się żegnamy na dzisiaj, to będzie tyle, także na razie, cześć, trzymajcie się, hej!